Dzień dobry. Dzisiaj w samochody W B C A R prezentujemy B M W serii F jedenaście, czyli wersja z dwa tysiące piętnastego roku z jednym z najlepszych silników. Tutaj operator, żeby paluszka nie włożył w kamerę. Jednym z najmocniejszych silników to jest rzędowa szóstka. Ja się przybliżę, bo akurat jedzie ciągnik, żeby nie było dobrze słychać. Rzędowa szóstka o mocy trzystu trzynastu koni, generująca maksymalny moment obrotowy sześćset osiemdziesiąt niutonometrów. Samochód napędzany jest w systemie X-Drive, czyli tutaj mamy napęd na cztery koła. Standardowo samochód wyposażony jest w potrójny, w potrójny M-pakiet, czyli mamy pakiet stylistyczny zewnętrzny, pakiet stylistyczny wewnętrzny i pakiet M zawieszenia. Jeżeli chodzi o kolor, jest to najbardziej popularny i najbardziej pożądany kolor, jeżeli chodzi o B M W serii M, czyli Carbonschwarz. On teraz wieczorem wygląda jak czarny, tylko w południe przechodzi w taki ciemny granat. Wygląda moim zdaniem najlepiej, jest to najlepiej sprzedający się kolor, najbardziej poszukiwany wśród fanów B M W. Samochód przyjechał do nas dzisiaj, pochodzi z rynku niemieckiego, tak jak wcześniej wspomniałem, z dwa tysiące piętnastego roku. Przebieg samochodu już powiem, żebym się nie pomylił. W ogłoszeniu jest napisane, ale zawsze sobie wolę <clears throat> zerknąć. Już chwileczkę popatrzę.
I like green tea, green tea ice cream.
Tutaj sobie sprawdzamy na komputerku. sto trzydzieści cztery osiemset dziewięćdziesiąt trzy kilometry.
I like green tea, green tea chocolate.
E, dokładnie zaraz ja później odpalę, pokażę wszystko w samochodzie. E, Generalnie zaczniemy może od prezentacji silnika i komory. Wewnątrz pod maską kryje się rzędowa szóstka, czyli coś, co elektryzuje fanów B M W. Mamy tutaj jeden z najlepiej skonstruowanych do tej pory silników diesla w układzie rzędowym. Dwie turbiny, moment obrotowy bardzo wysoki, trzysta trzynaście koni mechanicznych, samochód z przebiegiem sto trzydzieści autostradowym z dwa tysiące piętnastego roku. Tutaj mamy karteczkę z B M W. Wszystkie serwisy do końca były zrobione, ja to wszystko pokażę, jest zakodowane w książce serwisowej wewnątrz B M W. Ja to wszystko będę Państwu pokazywał. Zamykamy maskę, przechodzimy do omówienia z przodu pakietu M, czyli w M pakiecie standardowo przeprojektowany zderzak. Mamy tutaj aktywny tempomat, czyli radar, który Sczytuje odległości między samochodami. Jest tutaj możliwość sobie ustawienia odległości między poprzedzającym nasz samochodem. Wtedy samochód po ustawieniu tempomatu będzie zbliżał się na zasadzie tej, że jeżeli ktoś przed nami zahamuje, samochód też bez ingerencji w, w pedał hamulca będzie zwalniał. Mamy tutaj Connected Drive, czyli nawigację z serii Professional. Jest zamontowana karta SIM, ona cały czas jest połączona z internetem. Jest to już opcja, która tutaj została doposażona przez B M W. Mamy head-up, czyli tutaj wziernik na szybie, projektor będzie nam pokazywał podstawowe informacje, które są potrzebne kierowcy do tego, aby nie odrywać wzroku od kierunku jazdy. Felgi, oczywiście pakiet M. To, co najbardziej elektryzuje fanów marki B M W, jest znaczek M świadczący o tym, że mamy do czynienia z pakietem M zewnętrznym. Jest panoramiczny dach, jest czarna podsufitka, jest opcja Shadow Black, czyli tutaj te listwy dookoła szyb są w połyskującej czerni, są z tyłu przyciemnione oryginalnie szyby, plus jeszcze dodatkowo są roletki, które sobie tutaj można boczną i tylną roletkę wysunąć. Do środka wejdziemy na koniec, bo tam jest wszystko to, co najlepsze. Dodatkowo mamy pakiet oświetlenia zewnętrznego w klamkach. Tutaj są takie ledy, które się świecą i to bardzo ładnie wygląda wieczorem. To wszystko dopełnia tak zwanego szyku tego samochodu. Dwie czarne końcówki, tylko w, w, w wersji trzysta trzynastokonnej pięć trzy pięć występują te czarne końcówki. Charakterystyczna dla B M W otwierana tylna szyba. Elektryczna roleta się w tym momencie unosi. To sobie możemy zamknąć. Teraz tak, w samochodzie zamontowany jest system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli kamery mamy tak, jedną mamy tutaj, dwie w bocznych lusterkach i jeszcze dodatkowo dwie w bocznych, w bocznym zderzaku. Przez to widzimy samochód dookoła, ja też wszystko to pokażę. Otwieramy elektryczną klapę, tutaj jest dodatkowa ta kamerka, o której wspomniałem. Jest też elektryczny hak. Część klientów pyta, czy jest hak. Ja pokażę, bardzo fajnie się w B M W ten hak otwiera. W stosunku do Audi jest to zupełnie tutaj dużo lepiej rozwiązane, z racji tej, że elektryka działa i do przodu, i do tyłu. Czyli widzimy, że hak sam się otwiera. W momencie, jak on się już całkiem otworzy, zablokuje się. Wiemy o tym, że mamy otworzony hak, mamy czyste ręce, nie musimy nic tutaj dotykać. W momencie on się już teraz zablokował i tak samo jest cały system zamykania, czyli przytrzymuję go i on teraz sobie zamyka, za, zaczyna ten proces zamykania. On będzie trwał dotąd, aż hak się nam schowa. Z tyłu, co charakterystyczne, jest też zderzak od wersji M-pakietowej, czyli tutaj dół zderzaka jest lakierowany w kolorze grafitowym. On też zupełnie inaczej wygląda niż standardowy zderzak. Zamykamy elektryczną klapę.
Przechodzimy z zewnątrz jeszcze do charakterystycznych rzeczy, czyli w tym silniku zamontowany jest AdBlue, mamy Euro sześć, czyli wjeżdżamy do każdego miasta w Europie. Tutaj nie słuchać nagonki w internecie, która w jakiś tam sposób neguje zakup diesla. Jest to całkowicie nieuzasadnione z racji tej, że tym samochodem podróżując mamy do dyspozycji trzysta trzynaście koni, a spalanie średnie na komputerze, bodajże tam widziałem z pięciu tysięcy, jest w granicach ośmiu litrów. Ale aluminiowe, anodowane relingi, też to jest opcja. Przechodzimy z tej strony, proszę sobie dokładnie obejrzeć, jak samochód wygląda. Lakier jest w stanie perfekcyjnym. Tutaj co bym mógł polecić, to zrobić odświeżenie tego lakieru specjalnymi pastami. Robimy to, zajmujemy się to, tym profesjonalnie. Natomiast zostawiamy lakier w takim stanie, żeby klient był w stanie go zobaczyć faktycznie, jak on wyglądał. On został tylko profesjonalnie przez nas umyty, osuszony, szamponem go wymyłem, wytarłem i generalnie czeka na decyzję klienta, co będziemy dalej z tym lakierem robić. Możemy go odświeżyć, położyć warstwę hybrydowo-kwarcową, kwarcową lub możemy położyć zwykły wosk. Mamy też tutaj do czynienia z lampami typu High Beam Assist. Polega to na tym, że w momencie, kiedy sobie przełączamy dodatkową funkcję, to kamerka, która jest w lusterku, rozpoznaje z przeciwka nadjeżdżający samochód i będzie fragmentami wycinała część pojazdu po to, aby kierowca mógł cały czas jechać na długich światłach, a samochód, żeby nie oślepiał kierowcy, czyli działa to tak, że jedno światło będzie długo, długimi świeciło, a to z tej strony po prostu fragment wytnie. Samochód ma pneumatyczne zawieszenie. W przypadku B M W wygląda to tak, że tylko poziomowana jest tylna oś, czyli w momencie, kiedy sobie zapakujemy bagaże do tylnej części kofra, samochód będzie się wyrównywał sobie poziom. Troszeczkę inaczej jest to niż w pneumatycznym zawieszeniu w Audi, gdzie samochód wędruje góra-dół. Tutaj w B M W jest zastosowane to w ten sposób, że wędruje tylko na tylnej osi. Moim zdaniem polega to też na tym, że B M W dopracowało do perfekcji miejsce wyważenia samochodu. Tutaj w B M W, co charakterystyczne, silnik jest troszeczkę niżej i przesunięty jest w głąb tutaj kokpitu, przez to, żeby samochód był idealnie wyważony. Teraz wchodzimy do środka. Moim zdaniem jest to najładniejsze wnętrze, jakie do tej pory mieliśmy w B M W. Jest to tak zwany karmelowy kolor tutaj skórzanej tapicerki. I zacznę, bo jest naprawdę tutaj tego dużo. Od początku i pomału będę się starał o niczym nie zapomnieć. Zaczynamy od drzwi. Mamy tutaj bardzo ładne wykończenie z drzewa i proszę mi wierzyć, w B M W i w Audi, jeżeli coś jest drewniane, to jest to faktycznie drewniane. Jeżeli ta listwa jest aluminiowa, jest ona aluminiowa. W tym modelu została doposażona tapicerka w wersji indywidual. Jest ona bardzo mięciutka w dotyku. Jest obszyty również tutaj dół cały kokpitu. Mamy na pokładzie nagłośnienie Harmana Kardona z niesamowicie grającym całym systemem. Z tyłu jest zamontowany wzmacniacz, specjalny equalizer.
Mamy wewnętrzny pakiet M, czyli tutaj na podstopnicy jest też charakterystyczny, charakterystyczny znaczek M, świadczący o tym, że samochód został doposażony w pakiet M wewnętrzny. Mamy kierownicę od pakietu M, też jest znaczek tutaj na kierownicy charakteryzujący wewnętrzny pakiet M. On tutaj w tym miejscu jest. Są łopatki zmiany biegów. Jest ten system, o którym wspominałem, do świateł, High Beam Assist. I mamy tak, asystenta pasa ruchu, e, mamy e, informatora, e, w momencie, kiedy będziemy zjeżdżać z osi jezdni, kierownica będzie nam wibrowała, a samochód będzie nas o tym informował. Mamy elektryczną e, kierownicę tutaj e, połączoną z e, całym systemem e, pamięci foteli, czyli e, tutaj jest pamięć foteli. Jest to najwyższy model, jaki jest dostępny foteli. Dla tych, którzy oglądają pierwszy raz, to co charakteryzuje też listwa M. Ja pokażę szybko, jak te fotele działają. Pierwszy przycisk elektrycznie wysuwa i chowa ma nam tutaj podparcie pod uda. Tutaj sobie regulujemy wysokość fotela tutaj przedniej części. Tutaj jest regulacja przód-tył. W tym momencie sobie możemy pompować całe te boczki tutaj, które trzymają kierowcę w zakręcie. Jest elektryczna regulacja górna tutaj zagłówka. Tutaj możemy sobie w ten sposób jeszcze złamać fotel dodatkowo. Tak jak teraz Państwo widzicie, górna część fotela zostaje złamana, natomiast dolna jest nieruchoma i oczywiście cały fotel też wędruje. Wszystkie te ustawienia, które zostaną w połączeniu z lusterkami, z kierownicą i z fotelem, zapisujemy sobie pod przyciskiem numer jeden i samochód w momencie, jak go otwieramy, zapamiętuje, ustawia sobie lusterka, ustawia kierownicę, ustawia fotele. Mamy panoramiczny dach, o czym wcześniej wspomniałem, mamy czarną podsufitkę. Mamy oczywiście w samochodzie kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest w samochodzie zamontowany bardzo dużo systemów wspomagających kierownicę, o których za chwilę będę opowiadał po odpaleniu samochodu. Zaglądamy do tyłu. To, co wcześniej wspomniałem, samochód w perfekcyjnym stanie, praktycznie na siedzeniach nie widać żadnego zużycia. Jest to skóra B M W indywidualnie, niezwykle delikatna w dotyku w porównaniu do standardowej skóry, która jest dużo twardsza. Tutaj naprawdę w połączeniu z tym czarnym wnętrzem samochodu, górą, podsufitką, ten kolor karmelowy wygląda moim zdaniem fenomenalnie. Dopełnieniem są tutaj nakładki progowe z emblematem M. To będzie się podobało fanom B M W. Te roletki bardzo fajnie wyglądają. Tutaj całe te boczki, wszystko jest idealnie obszyte skórą. Tutaj oglądaliśmy wnętrze tutaj całej kabiny, więc tutaj nie ma potrzeby oglądania raz jeszcze. Zerkamy sobie z tej strony. Proszę bardzo, wszystko jest czyste, zadbane. Nic nie wymaga żadnego wkładu, żadnych dodatkowych jakichś zabiegów autodetailingowych. Moim zdaniem samochód jest w stanie perfekcyjnym. Każdy, kto przyjedzie, na pewno to potwierdzi.
Przechodzimy jeszcze tutaj od strony pasażera, czyli w wersji tej, której tutaj mamy, całe ustawienia foteli, to co jest od strony kierowcy, jest tak samo od strony pasażera, czyli możemy sobie to wszystko ustawić tutaj. Jest tak samo z tej strony emblemat M i jest to, to wszystko zapisywane od strony kierowcy, czyli możemy sobie to wszystko zapisać. Teraz szybko Państwu pokażę systemy, które są zamontowane na pokładzie samochodu. Kamerzysta sobie tutaj siądzie w tylnej części samochodu i będzie mógł szybko i tutaj sobie proszę usiąść, a ja sobie siądę za kierownicą, odpalę samochód i szybko Państwu jeszcze pokażę. Siadamy za kierownicą. Przede wszystkim co rzuca się w oczy zaraz po zajęcia miejsca, to wirtualne zegary. Jest to też opcja w B M W. Odpalamy sobie rzędową szóstkę. Brzmi niesamowicie. Niedomknięta jest komora. Ja szybko ją może domknę, żeby nam nie przeszkadzała. Nieraz klienci proszą, <clears throat> żebym przegazował. Chcą usłyszeć, jak V brzmi. brzmi. Proszę się teraz nie denerwować, silnik jest rozgrzany, więc nie zrobię mu na pewno tutaj żadnej szkody. Brzmi fenomenalnie moim zdaniem. Dobrze, zaczynam od początku. Kierownica w M-pakiecie. Zmiany przełożeń tutaj mamy na kierownicy. Aktywny tempomat. Tutaj mamy system, który tutaj się świeci na żółto. On będzie informował mnie o tym, jak będę zjeżdżał z osi jezdni. Mamy tutaj system automatycznych świateł. Head-up display. Ja może pokażę. Będzie się, o, tutaj jest takie zero i jest znaczek ograniczenia prędkości. Fenomenalnie gra sprzęt audio. Ja tego wzmacniacza jeszcze w ogóle nie ustawiałem, więc potęga naprawdę Harmana Kardona robi wrażenie. Mieliśmy, ta, mamy taką czwórkę B M W, tam sobie go ustawiłem, no gra moim zdaniem fenomenalnie, porównywanie z Bang Olufsenem w Audi. Przechodzimy do podstawowych informacji. Multimedia, czyli mamy tutaj możliwość sobie odtwarzania dźwięku, tutaj wkładamy sobie pendrive'a i ta muzyczka może nam grać tutaj. Oczywiście możemy sobie też podpiąć telefon przez Bluetooth, wtedy w momencie jak odtwarzamy sobie muzyczkę, gra nam tutaj w głośnikach. Telefon, wiadomo, podłączamy, możemy sobie wtedy rozmawiać, tutaj są zamontowane mikrofony. Nawigacja, najwyższy model, tutaj jest w trzy D, możliwość tak samo zrzutów satelitarnych. Map Google wygląda to fenomenalnie, moim zdaniem dużo lepiej dopracowany system, jeżeli chodzi W porównaniu na przykład z Audi. Office, możemy sobie na pendrive przenosić podstawowe pliki w Wordzie, w Excelu i gdzieś na postoju wykonać podstawowe prace. Connected Drive, czyli to, o czym wcześniej wspomniałem, mamy tutaj na pokładzie możliwość połączenia sobie samochodu ze smartfonem. Wtedy jest możliwość sterowania tym samochodem. Możemy go zamykać, otwierać, włączać prze-, przewietrzanie, możemy mrugać światłami. Co najważniejsze, mamy cały czas kontakt z samochodem, czyli jeżeli żona na przykład odjeżdża gdzieś tym samochodem w miasto, właściciel samochodu jest w stanie w każdej chwili zweryfikować położenie samochodu na smartfonie. Jest to specjalna aplikacja, ja pokażę w momencie zakupu samochodu i jestem też w stanie Państwu pomóc tutaj wszystko sobie skonfigurować. Wtedy jest internet, jest możliwość też aktualizacji map i tak dalej, i tak dalej. Wyświetla się prognoza pogoda, można sobie czytać informacje, na przykład z Onetu, z Wirtualnej Polski na bieżąco. Informacje o pojeździe, czyli tutaj sobie sprawdzamy status pojazdu. Tutaj możemy sobie sprawdzić ciśnienie w opon. Tutaj mamy zasięg, jeżeli chodzi o A D Blue. Mamy tutaj wymogi serwisowania, to o co Państwo nas często pytają. Wszystko było zrobione na czas. Dopiero w kwietniu dwa tysiące dwunastego, dwudziestego roku przypada wymiana oleju silnikowego. Sprawdzamy historię przeglądów, to co jest najważniejsze, to o co nas wszyscy klienci pytają. Wszystko jest zrobione na czas. Ja sobie przylatuję, czyli mamy datę, stan licznika, kiedy samochód zjeżdżał do B M W i wszystko było zrobione. Ten kod tutaj, który jest zapisany, jest to kod serwisu B M W, więc wszystko sobie można zweryfikować dokładnie. A co jeszcze jest ciekawe, wchodząc na dany tutaj ten, możemy sobie na dany przegląd odczytać, co było w tym momencie i w tym dniu dokładnie zrobione. Ostatni raz było zrobione okładziny hamulca tylne, płyn hamulcowy, badanie techniczne poda-, pojazdu, badanie emisji spalin. Wszystko to jest zakodowane w komputerze, tego się nie da oszukać. To wszystko jest do wglądu. Samochód bezwypadkowy, bezkolizyjny. Moim zdaniem jedna z najlepszych wersji, jeżeli chodzi o piątkę. Mocniejsza jest tylko M K, generująca moc trzysta osiemdziesiąt jeden koni. Samochód w tej konfiguracji kosztował dziewięćdziesiąt tysięcy euro, do tego sobie proszę doliczyć akcyzę i już macie Państwo obraz, ile ten samochód tak naprawdę kosztował. Na sam koniec dokonam pomiaru grubości lakieru na samochodzie. Dla tych, którzy generalnie są już zainteresowani zakupem, a nie są na przykład jeszcze pewni, czy ten samochód gdzieś nie był lakierowany, czy malowany. Do tego celu tutaj użyję czujnika pomiaru lakieru. Wszystkie te wskazania, które będą pojawiały się tutaj w granicach od stu pięćdziesięciu do dwustu, świadczą o tym, że mamy do czynienia z oryginalną powłoką lakierniczą. Był u nas rzeczoznawca ostatnio i poinformował mnie, dał mi też wskazówkę, że wszystkie lakiery B M W Individual mogą mieć grubość lakieru nawet do dwustu pięćdziesięciu mikronów.
Więc zaczynamy sobie pomiar może od tej strony. E, tutaj tak kamerzysta musi celować, żeby po prostu było widać te e, odczyty. E, ja tutaj będę przykładał, e, proszę sobie patrzeć, a ja w międzyczasie jeszcze szybko powiem o naszej firmie. E, nasza firma specjalizuje się w sprowadzaniu aut stricte bezwypadkowych, bezkolizyjnych. Generalnie samochody pochodzą z rynku niemieckiego, z Luksemburga. Są to samochody pochodzące z banków, z najmów długoterminowych, z flot, które zajmują się wynajem tych samochodów. To są samochody, które jeździły w firmach. Tymi samochodami nie jeździły prywatne osoby. Samochody porucha-, poruszały się na rynku niemieckim bądź w Luksemburgu. Wiadomo, stan dróg tam jest zupełnie inaczej, inny niż tutaj. Te samochody, poruszając się na autostradzie, noszą całkowicie inny ślad zużycia. To znaczy w przypadku tego samochodu tutaj przy przebiegu sto trzydzieści tysięcy można sobie mniej więcej to obrazowo przedstawić, że samochód w ruchu miejskim po pokonaniu około pięćdziesięciu tysięcy kilometrów będzie nosił podobne ślady zużycia. Skrzynia niezwykle wytrzymała, Z F A, Steptronic, praktycznie jak Państwo poczytacie sobie na forach, niezniszczalna skrzynia stosowana też przez Audi, ośmiobiegowa. Nasza firma posiada naszą stronę internetową w b car kropka p l, tam możecie Państwo odczytać wszystkie dodatkowe informacje związane z naszą firmą. Na kanale YouTube mamy też wszystkie filmy, które sobie zapisujemy do tej pory, które samochody żeśmy sprzedali, więc w ten sposób też można sobie nas zweryfikować. Na faktu-, na samochód sprzedajemy na pełną fakturę V A T. Są opłacone już wszystkie opłaty, łącznie z akcyzą, z tłumaczeniami, z przeglądem technicznym. Samochód gotowy jest już praktycznie do rejestracji. Można oczywiście samochód kupić w leasing, wtedy możecie Państwo do nas dzwonić, mamy podpisane umowy z bankami. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani, dajemy numer telefonu naszego przedstawiciela i ten pan przedstawiciel z Państwem się będzie kontaktował. Wtedy wystarczy przyjechać, obejrzeć samochód, rejestrator zarejestruje za Państwa samochód, przyjeżdżacie Państwo z tablicami swoimi i odjeżdżacie, ciesząc się samochodem. Co mogę więcej jeszcze na koniec powiedzieć? Naprawdę samochód moim zdaniem perfekcyjny, jak dla mnie strzał w dziesiątkę, nic mu nie brakuje. Wygląda niesamowicie efektownie przez to, że posiada tak bogato wyposażony tutaj cały ten sprzęt wewnętrzny, wewnętrzny. Na koniec jeszcze jak odpalę samochód, pokażę Państwu, jak fenomenalnie w samochodzie widać tutaj te kamery pracujące w <clears throat> trzysta sześćdziesiąt. No, dla na przykład kogoś, kto się zastanawia, czy B M W pięć nie jest troszeczkę za duża gdzieś na parkingu i będzie miał problemy z zaparkowaniem, proszę zobaczyć, ja muszę za-, zamknąć drzwi, wtedy tutaj można zobaczyć, o, widzimy samochód praktycznie dookoła.
E, Możemy sobie jeszcze nawet sprawdzić, jak hak się odepnie. E, To wtedy widzimy, jak hak po prostu jest odpięty do samochodu. Możemy sobie zrzucić tylko tylną kamerę. Możemy sobie wrzucić też kamerę przednią. Co jeszcze ważne, co o czym nie powiedziałem, mamy tutaj w samochodzie kilka trybów. Mamy tryb sport. Tutaj wtedy te zegary zupełnie inaczej wyglądają, one są przepięknie skomponowane. I jeszcze dodatkowo mamy Sport Plus, wtedy E S P się odpina i zaczyna się zabawa dla tych, którzy po prostu umieją jeździć samochodami. Odpina się E S P, wtedy samochód zaczyna uciekać tyłem, to co fani B M W lubią najbardziej. W momencie, kiedy mamy komfort, te zegary się zmieniają. W Eco Pro też ten kolor zegarów jest też bardzo ładny, niebieski, wygląda fenomenalnie. Także zapraszam. Harman Kardon gra fenomenalnie. Jest aluminium, jest skóra, jest trzy razy M pakiet, jest pełne B M W. Dziękuję, zapraszam na kolejny film.